Rano w albarskim raju, choć niektórym kończy już się tutaj film W kącie stoi baba z harmonią i dwieru młki co się nawzajem kroją Co tu robi kurwa Miss Albania Pewnie popek wygrał ją w karty To pierwsza dama naszego gangu Wjechała w i zbiera opłaty Po krótkim wstępie, jej występie Wzrokiem szukam czegoś, żeby zatkać nos Bałkański towar tak mocno, że na całym ciele nam się jeży włos Popijam napój mocniejszy odczaju Pochodzący z dalekiego kraju A które jego znają tylko hodowszy najstarszych wielbłąd zływaju Jakaś wariatka pseł do cwaniara chciałaby puścić do kieszeni Węża. Niestety jestem w albańskim raju i odprawiam ją z krzykiem do męża. toś mi polewa kolejną szklankę, a leci tutaj z ust do ust. Jak masz ochotę na fajne cycki, z chęcią podpiszemy twój bujny biust. Gang Albanii, styl kozak, w albańskim raju zasiada w lożach. Biedny podskakuj bardzo wysoko, bo cię wyniosą na butach i nożach. Finisz, bo za chwilę filmu koniec końcowe na PC Bombie, bye bye. A na refren wjeżdża tutaj król, lecimy na grubo, popójś graj.

zamiast gromadów widzę turystyczny post tragana u cykanka, kraty z orbańskich dolarów odnoszę napięcie i idę dalej i baba z mączem daje mi gitary. więc siadam na murku, zaczynam grać ci lecimy więcej, to jak już tak kreszkę w meszkę, chin kreszkę w meszkę, chin ryszki, szyszki, szyszki, to król Albanii sieremere, chociaż też to stara sztaż jak myślisz, niż ościsz, też kurwa, szach siadam przy serniku, zamawiam piachę biorę łukabutki, palę trawkę rozsypuję Podaję kartę i film, chyba no zagadkę Szada się do mnie, książę z roku i pyta Wszystko znam tak dobrze albański Jeden z parcystów na mówi z dziarka na słabo. u kończy się film, chyba zagadka, zagadka, najlepszy film jaki widziałem się widzę o oszoka. tych sanałkach i na niego wideo na pańskich filu Starkuje na niego z gracją czokea przemieszcza z Kresa Baskiego raju